Chciałem porozmawiać z wami o izolacji. Przypomina mi się ta izolacja, jak mamy teraz dzisiaj, że zostajemy gdzieś sami, nie możemy wychodzić z domu, nie możemy iść normalnie do pracy, nie możemy się spotykać z innymi ludźmi, nie możemy się cieszyć tym, że, że, że mamy znajomych i przyjaciół, nie możemy ich odwiedzać. Przypomina mi się sytuacją, jaką, w jakiej byli ludzie trędowaci w czasach Chrystusa. Do tej pory są, zdarzają się przypadki trądu na świecie. Nie jest to już tak powszechne, jest to wyleczalne, ale w czasach Chrystusa ten człowiek, który był trędowaty, był zupełnie oddzielony od społeczności. Czytając, przygotowując się do dzisiejszego kazania, przygotowując się do dzisiejszego słowa, czytałem o trądzie i znalazłem w podręczniku o chorobach zakaźnych taką informację, że ludzie dotknięci trądem boleśnie odczuwają izolację we własnym środowisku. Często popadają, popadają w bardzo głęboką depresję. Dzisiaj jesteśmy w takiej samej sytuacji. Popatrzcie, boimy się jutra. Nie wiemy, co, co tak naprawdę będzie. Nie mamy dochodów. Niektórzy ludzie muszą pozamykać swoje interesy, swoje sklepy, swoje restauracje na długi czas i, i nie mają z czego żyć. Nie wiadomo, kiedy to wszystko się skończy. Zaczynamy mieć obawy. Przychodzą obawy, przychodzi strach i, i zaczynamy myśleć negatywnie. Zaczynamy też popadać w taki stan odrętwienia, w taki stan beznadziei. I poczytajmy dzisiaj trochę fragmentów Pisma, gdzie jest mowa o ludziach właśnie trędowatych. Tych, którzy byli oddzieleni od społeczności. Ci, którzy w tamtych czasach człowiek trędowaty musiał iść i takim, taką kołatką kołatać i mówić, idzie nieczysty, nieczysty. Dzisiaj, od wczoraj jest przepis, że nie mogę wyjść, nie mogę wyjść z domu i muszę dwa metry chodzić w odległości dwóch metrów od mojej żony.
To jest, gdyby ktoś mi powiedział dwa miesiące temu, że coś takiego będzie, to bym powiedział, że to jest zupełny absurd, że to w ogóle chyba ktoś zwariował, a dzisiaj jest to prawda. Jesteśmy tak jak ci ludzie trędowaci, odizolowani od wszystkich, nieczyści. I słuchajcie, jest taka zadziwiająca rzecz, że ponieważ w czasach starożytnych trąd był powszechnym zjawiskiem, powszechną chorobą i wiele osób było chorych i trzeba było izolować, ale Bóg w Księdze Mojżeszowej mówi o tym, jak należy sprawdzać człowieka wyleczonego z trądu. Całe, całe dwa rozdziały, trzynasty i czternasty rozdział trzeciej Księgi Mojżeszowej mówią o tym. Nie będziemy tego czytać, bo w tej chwili nie jest to aż takie istotne, w jaki sposób był sprawdzany człowiek, który, który był wyzdrowi- który ozdrowiał z trądu, ale był to wtedy w czasach starożytnych taki martwy przepis. Uczeni pisma, ludzie naprawdę bardzo zgłębiający, zgłębiający pisma nie, nie wiedzieli, dlaczego Bóg aż całe dwa rozdziały, tak bardzo obszerny fragment poświęcił temu, jak należy sprawdzać człowieka uleczonego z trądu, a nie było w tych czasach uzdrowień, zupełnie uzdrowień z tego trądu. Przynajmniej wśród ludzi z Izraela. W Biblii czytamy o dwóch takich uzdrowieniach. Pierwsze było jeszcze przed nadaniem prawa mojżeszowego, a drugie to nie był, to nie był człowiek, to nie, nie był żaden Żyd. I słuchajcie, na pewno wiele osób się zastanawiało, czemu Bóg mówi o uzdrowieniu, a tych uzdrowień nie ma. I ludzie tak myśleli, myśleli, ci uczeni zastanawiali się, jak to, jak to jest z tym fragmentem i doszli do pewnego wniosku. Doszli jeszcze na długo, zanim się pojawił Chrystus, o tym, że zdolność do uzdrawiania ludzi z trądu, zdolność do oczyszczania ludzi z trądu będzie miał Mesjasz. Będzie miał inaczej z greckiego Chrystus. I słuchajcie, w tym kontekście przeczytajmy sobie fragment z Ewangelii Mateusza. Przeczytajmy sobie ósmy rozdział od pierwszego do czwartego wersetu. Mateusza pierwszy, od pierwszego do czwartego wersetu.
A gdy zstąpił z góry, mowa tu jest o Jezusie, poszło za nim wiele, poszło za nim wielkie mnóstwo ludu. I oto trędowaty, przystąpiwszy, złożył mu pokłon, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. I wyciągnąwszy rękę, dotknął się go, mówiąc: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. I rzekł mu Jezus: Bacz, abyś nikomu nie mówił, lecz idź, ukaż się kapłanowi i ofiaruj nakazany przez Mojżesza dar na świadectwo dla nich. Inny fragment, yy, yy, ja wybrałem taki fragment z Ewangelii Łukasza, yy, siedemnasty rozdział, siedemnasty rozdział od dwunastego do czternastego wersetu mówi o uzdrowieniu dziesięciu trędowatych. I jest napisane, gdy wszedł do pewnej wioski, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych mężów, którzy stanęli z daleka i podnieśli swój głos, mówiąc: Jezusie, Mistrzu, zmiłuj się nad nami. A gdy ich ujrzał, rzekł do nich: idźcie, ukażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Zobaczcie, tych ludzi odizolowanych, zarówno w tym pierwszym przypadku, gdy był uzdrowiony ten jeden trędowaty, a później ich tych dziesięciu, oni z daleka podchodzili do Jezusa z taką, mam takie wrażenie, że z taką wręcz no, nieufnością, może źle powiedziane, bali się, że Jezus ich odrzuci jak, jak, jako ludzi trędowatych. Oni byli przyzwyczajeni do tego, że byli poza społeczeństwem, byli przyzwyczajeni, że ludzie, że muszą unikać ludzi. Byli przyzwyczajeni do tego, że są daleko od, od innych istot ludzkich. Mogli się tylko spotkać z innymi trędowatymi, którzy byli zarażeni. I podchodzą do Jezusa z pewnej odległości i mówią, pierwszy mówi: Panie, jeżeli chcesz, możesz mnie oczyścić. Ci, tych dziesięciu mówili: Jezusie, Mistrzu, zmiłuj się nad nami. Mówili to z pewnej odległości, jak tutaj, jak tutaj jest napisane w Ewangelii Łukasza. I słuchajcie, i co robi Jezus? Czy Jezus w tym, w tych fragmencie, jak jest napisane, mówi: idźcie nieczyści, nie interesujecie mnie, albo przegania ich, albo ignoruje zupełnie. Zobaczcie, szczególnie to widać w tym pierwszym przypadku w Ewangelii Mateusza, gdzie jest napisane, że Jezus powiedział, wyciągnął rękę, dotknął tego trędowatego i powiedział: chcę, bądź oczyszczony.
Słuchajcie, czy ten Jezus rzeczywiście musiał go dotykać? Dzisiaj nie, <laughs> dzisiaj nie możemy podawać rąk. Są żarty, że, że witamy się łokciami i, i, i stopami. Wchodząc nawet do sklepu musimy zdezynfekować dłonie, żebyśmy czegoś nie dotknęli, żeby ktoś inny się od nas nie zaraził przypadkiem. A Jezus dotyka tego trędowatego, dotyka tego chorego, który, który mógłby go teoretycznie zarazić. I może, może Jezus tylko uzdrawiał w ten sposób, że, że musiał go dotknąć. Przeczytajmy fragment dalej. Przeczytajmy sobie o uzdrowieniu setnika. To jest Mateusza, ósmy rozdział, od piątego do trzynastego wersetu. A gdy wszedł do Kafarnaum, Jezus oczywiście, przystąpił do niego setnik, prosząc go i mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: przyjdę i uzdrowię go. Odpowiadając, setnik rzekł: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona, będzie uzdrowiony sługa mój. Bo ja jestem człowiekiem podległym władzą i mam nad sobą żołnierzy i pod sobą żołnierzy i mówię temu: idź, a idzie, innemu zaś przyjdź, a przychodzi, i słudze swemu czyń ale to, a czyni. Gdy Jezus to usłyszał, zdziwił się i rzekł do niego, którzy, yy, rzekł do tych, którzy szli za nim: zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu tak wielkiej wiary nie znalazłem. A powiadam wam, że wielu przybędzie ze wschodu i zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem i z, z Izaakiem i z Jakubem w Królestwie Niebios. Synowie Królestwa zaś będą wyrzuceni do ciemności na zewnątrz, tam gdzie płacz i zgrzytanie zębów. I rzekł Jezus do setnika: idź, a jak uwierzyłeś, niech się stanie. I został uzdrowiony sługa w tej godzinie. Patrząc na ten fragment, widzimy wyraźnie, że Jezus jest w stanie uzdrawiać na odległość. Nie potrzebuje do, nikogo dotykać, a jednak e, tego trędowatego, tego człowieka odizolowanego, wyrzuconego z społeczeństwa dotknął. Zro- ja nie wiem, co rozumiecie przez to, ale jest to dla mnie taki znak, że ta moc Jezusa Chrystusa, Jego dotknięcie yy, yy, jest w stanie wszystko uzdrowić. Ta choroba yy, tego człowieka trędowatego nie była w stanie wejść na Jezusa. To yy, Ta siła, ta moc Jezusa Chrystusa działa odwrotnie. Ona uzdrawiała. Nie wiem, czy pamiętacie taki fragment z Ezechiela, kiedy jest mowa o tym, kiedy, że wypływa woda spod, spod tronu Bożego i wpada do, do rzeki martwej. I co się dzieje? Nie zaraża się ta, ta czysta woda spod tronu martwicą, ale ożywia to, co martwe. Podobnie Jezus Chrystus, On ożywia to, co martwe. I wiecie, to, to nie jest tylko takie opowiadanie, takie gadanie. Nie mówię tego dlatego, że tak mi się wydaje, ale nieraz doświadczałem też we własnym życiu Bożej mocy, która ożywiała. I podobnie, podobnie jak tego trędowatego Jezus przywrócił do społeczeństwa, dał mu, dał mu życie, dał mu, dał mu nowe życie, dał mu zdrowie. Tak samo Jezus Chrystus może i nas przywrócić z powrotem do społeczeństwa, wyrwać nas z tej izolacji, wyrwać nas z tej niemocy, wyrwać nas z tej depresji i z tego stanu takiej, takiego osłupienia. Bo moc, którą posiada Jezus Chrystus, jest mocą ku, ku życiu, a nie ku śmierci. I to jest to, co rozświetla wszelką ciemność, to, która rozświetla wszelkie wątpliwości, która usuwa wszelki strach. Ale dlaczego my się boimy? Czego my się boimy? Dlaczego nie jesteśmy w stanie zaufać Jezusowi? Czemu to wszystko, co jest, co jest ciemnością, nas potrafi tak złapać w takie szczęki i nas ścisnąć? I, i jesteśmy, jesteśmy tak, yy, yy, jesteśmy tacy, że, że nie jesteśmy w stanie dalej pójść. Nie ma w nas radości, nie ma, yy, nie ma w nas tego uzdrowienia, które powinno być w Chrystusie. Wiecie, yy, ktoś powiedział, że wszystkie te rzeczy już zostały dawno przerobione. I, i chyba to jest prawda, bo na każde nasze pytanie jesteśmy w stanie znaleźć w Słowie Bożym odpowiedź. Wiecie, Jezus pisał do, do swojego ucznia Tymoteusza w drugim liście, w pierwszym rozdziale, od szóstego do dziewiątego wersetu takie słowa.
Z tego powodu przypominam Ci, abyś rozniecił na nowo dar łaski Bożej, którego udzieliłem Ci przez włożenie rąk moich. Albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, lecz mocy i miłości i powściągliwości. Nie wstydź się więc świadectwa o, nasz, o Panu naszym, ani mnie, więźnia Jego, ale cierp wespół ze mną dla Ewangelii, wsparty e, mocą Boga, który nas wybawił i powołał powołaniem świętym, nie, dla, e, nie na podstawie uczynków naszych, lecz według postanowienia swojego i łaski danej nam w Chrystusie Jezusie przed e, dawnymi wiekami. Zobaczcie, ja wybrałem trochę szerszy fragment. Tutaj jak gdyby, jeżeli mówi się o strachu, to często się używa tylko tego krótkiego fragmentu, albowiem Bóg nie dał nam ducha bojaźni, ale chciałem, żebyście, żebyście zobaczyli cały kontekst. Bóg mówi, nie z tego powodu przypominam ci, z tego powodu przypominam ci, abyś rozniecił na nowo dar łaski Bożej, którego udzieliłem ci przez włożenie rąk moich. Dzisiaj tak, kiedy rozmawiamy, kiedy, kiedy, kiedy mówię to słowo, przychodzi mi to, że każdy z nas, kiedy przyszedł do Chrystusa, na pewno jeszcze dużo wcześniej, ale może zaczął to rozumieć, kiedy przyszedł do Chrystusa, został powołany do, do jakiegoś, no każdy ma jakieś powołanie, każdy jakiś ma dar. I często, żyjąc w tym naszym takim codziennym życiu, naszymi codziennymi troskami, oczywiście nie mówię o tym, że trzeba być takim zupełnie obojętnym na to, co się dzieje, ale kiedy się przejmujemy, troskamy tym, co jest wokół nas, zapominamy, do czego jesteśmy powołani. Całkiem niedawno też, też myślałem o tym, że nieraz Bóg mi mówił o tym, że żeby głosić, żeby mówić o Nim, ale gdzieś te mm, y, troski codzienne, te y, trudności codzienne mm, biorą górę nad, nad tym moim powołaniem y, i, y, i zapominam o tym, y, do czego tak naprawdę jestem y, powołany, do czego, y, y, dlaczego, y, co chciałby Bóg ode mnie, abym dla Niego wykonywał. I podobnie i ty jesteś w stanie sobie przypomnieć swoje powołanie. Nie zapominaj o tym powołaniu, roznieć je na nowo. To powołanie jest celem twojego życia. To powołanie da ci radość, da, Da motywację do, do pracy i przemywania trudności. Pomoże ci w pójściu krok dalej to słowo, albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni. Nie chodzi tu w tym fragmencie o bojaźń Bożą, tak? Bo jest ważne, żeby, żeby mieć bojaźń przed Bogiem, ale chodzi tu taką, o taki strach przed ludźmi, strach przed zmianą, strach przed krokiem dalej. Bóg tego nam nie dał, to nie jest od Boga. Bóg nam dał moc. Bóg nam dał miłość. I Bóg, jak to jest napisane, i powściągliwość. Niektórzy mówią takie zdrowe myślenie. Bóg dał nam moc, aby przezwyciężać rzeczy. Bóg dał nam moc, aby pokonywać ciemność. Bóg dał nam moc, aby, abyśmy byli w stanie wprowadzać Jego rzeczy w życie na tej ziemi. Bóg dał nam miłość. Udzielił nam ze swojej nieskończonej miłości miłość do ludzi, miłość do zgubionych, miłość do naszych wrogów, miłość do, do tych, co patrzą inaczej, miłość do tych, którzy może nas, nas prześladują. Tak, mamy tą miłość. Bóg dał nam też zdrowe myślenie, powściągliwość. Słuchajcie, wielu kaznodziejów, wielu namaszczonych ludzi gdzieś wytraca się, wytraca się i chowa i, i gubi się przez to, że zaczyna pożądać rzeczy, które nie są nic warte, którzy zaczynają poszukiwać, pożądać pieniędzy, którzy zaczynają pożądać jakichś dóbr materialnych i gubią swoje, swoje powołanie. I gubią ten swój cel w życiu, ubierają, obierają sobie jakiegoś takiego e, bożka, a nie Boga. Napisane jest dalej: nie wstydź się więc świadectwa o Panu naszym, ani mnie, więźnia Jego, ale cierp wespół ze mną dla Ewangelii, wsparty mocą Boga. Słuchajcie, tutaj apostoł Paweł, kiedy pisał te słowa, nie był w jakiejś komfortowej sytuacji. Nie siedział sobie w jakimś tam pałacyku, nie popijał koktajli, nie rozkoszował się słońcem. Słuchajcie, on był w więzieniu domowym, czekał na, na sąd. Być może domyślał się, że, że będzie ścięty.
Jego sytuacja nie była różowa, ale słuchajcie, on nie zapominał o swoim powołaniu i mówi, nie wstydź się świadectwa o Panu naszym. I słuchajcie, Paweł mimo tej sytuacji, mimo biedy, mimo cierpienia, mimo zamknięcia, mimo bez, beznadziei, mimo izolacji, mówił o, o, o Panu naszym. Mówił o Jezusie Chrystusie. E, mimo że cierpiał, cierpiał dla czegoś do, więcej, cierpiał dla Ewangelii, cierpiał do do, dla dobrej nowiny, cierpiał dlatego, e, cierpiał, e, aby przekazać tą dobrą nowinę, że przyszło wyzwolenie, że przyszedł Jezus Chrystus, który uwolnił e, nas od, e, od grzechu, który uwolnił nas od, e, e, od niewoli e, diabelskiej, który e, otworzył nam bramy nieba. On cierpiał do tego, abyśmy dzisiaj my mogli słuchać te słowa, abyśmy dzisiaj mogli e, e, czytać Pismo, czytać Nowy Testament, czytać e, e, o dobrej nowinie. E, I mówi dalej, że nie na podstawie uczynków nas powołał Bóg do, e, do tego. E, nie na podstawie, e, nie na podstawie tego, że sobie wypracowaliśmy, ale powołał nas postawieniem, postawieniem swoim i łaską daną nam w Jezusie Chrystusie przed dawnymi wiekami. Czy nie są to piękne słowa? Przez łaskę danej nam w Jezusie Chrystusie. Słuchajcie, to jest też ważne, żebyśmy zrozumieli, że to, że mamy Jezusa Chrystusa, to jest wielka Boża łaska. I halleluja za to, że mamy natchnienie, mamy tego, przez, przez którego jesteśmy uwalniani, przez którego jesteśmy wyciągani z tej izolacji, przez którego dotyk, dotyk możemy być wolni, możemy być uwolnieni od, bez, od beznadziei, możemy myśleć o przyszłości, możemy być uwolnieni od izolacji. Dzięki, dzięki tej wielkiej łasce. I zobaczcie, On nie wstydzi się nas dotknąć. Nie brzydzi się nas dotknąć. On chce nas dotykać. Jego moc jest ponad wszelkim brudem, ponad wszelkim, wszelkim odstępstwem. Słuchajcie, popatrzmy na siebie, popatrzmy na to, co robimy. Naprawdę my nie jesteśmy tacy piękni, jakbyśmy chcieli. Brudzimy się każdego dnia, a Jezus Chrystus się nas nie, nie wstydzi. Tak jak rodzic, matka lub tata nie wstydzi się, czy nie brzydzi się wziąć swoje najbardziej upaprane dziecko, przepraszam za takie <laughs> słowo, naj, najbardziej brudne dziecko wyciągnąć, wziąć do kąpieli i oczyścić. Tak samo Jezus Chrystus nie brzydzi się tego, w jakim jesteśmy stanie. Nie brzydzi się tego, że mamy sobie wiele do zarzucenia. Nie brzydzi się tego, że jesteśmy w depresji. On po prostu jest, czeka i kołacze do naszych drzwi. Czy nie są to słowa pełne pocieszenia? Pytanie jest, czy my w to wierzymy. Pytanie jest, czy rzeczywiście yy, chcemy, aby Jezus Chrystus nas uzdrowił. W liście do Hebrajczyków, jedenasty rozdział, pierwszy werset, trzy jedynki, jeden, jeden, jeden. I to powinno być na pierwszym miejscu w naszym życiu. Jest napisane naprawdę niesamowite słowo. A wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. Słuchajcie, jeszcze raz powtórzę. Wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. Ja troszeczkę odwrócę te słowa. To znaczy, że nasza wiara pozwala nam, nie musimy czegoś widzieć, aby wierzyć. Potrzebujemy mieć przeświadczenie, czego się możemy spodziewać. A czytając Słowo Boże, czego się możemy spodziewać o Chrystusie? Samych dobrych rzeczy. Tak jak mówiłem, możemy się spodziewać uwolnienia, możemy się spodziewać odnowienia, możemy się spodziewać po Nim nowego życia w zupełnie innej jakości. Bożej, niebiańskiej jakości. Wiecie, możemy pokładać nadzieję w wielu rzeczach. Jak patrzę na to, co się teraz stało i na to, jak wcześniej myśleliśmy o... jak nasze myślenie było kilka tygodni temu nawet, kiedy wierzyliśmy w pieniądz, wierzyliśmy w biznes, wierzyliśmy, że jesteśmy niepokonani, że możemy pokonać cały świat. A teraz jeden jakiś niewidoczny wirus e, najbardziej rozwinięte <laughs> kraje świata rozkłada e, i e, nie wiemy, co z tym zrobić. Rozkładamy ręce. Jesteśmy bezradnymi ludźmi.
Ale yy, wiara w Jezusa Chrystusa nas nie zawiedzie. Pierwszy list Jana, werset trzy osiem. Nie Ewangelia, nie Ewangelia Jana, ale list Jana yy, mówi, yy, werset, yy, trzeci rozdział, ósmy werset mówi, druga część tego wersetu mówi, a Syn Boży na to się objawił, aby zniweczyć dzieła diabelskie. Nawet nie wiem, co mogę dołożyć do tych słów. A Syn Boży na to się objawił, aby zniweczyć dzieła diabelskie. I ten Jezus Chrystus, o którym tu dzisiaj tyle mówimy, On po to przyszedł na świat, aby zniszczyć, zgładzić naszą wszelkie dzieły diabelskie w naszym życiu. Bo czy izolacja i, i to zamknięcie nas w klatkach jest, nie jest, nie jest dziełem diabelskim? Jest to po prostu czyste, czyste zło. Bożym zamiarem jest nas błogosławić. Bożym zamiarem jest dawać nam dobre rzeczy, a nie pustkę i beznadzieję. Ale ten Jezus Chrystus, ten Syn Boży objawił się, aby to wszystko zniszczyć, aby to wszystko anulować, aby jednym dotykiem przywrócić nas do społeczności, jednym dotykiem yy, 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 zmienić wszystko to, co złe w naszym życiu na dobre. Także zachęcam was do tego, abyśmy, abyśmy Mu zaufali, do tego, abyśmy e, pokochali Jego Słowo, abyśmy pokochali Jego osobę, abyśmy poprzez Niego zostali odmienieni. Chwała Bogu za ten czas, który mieliśmy wspólnie. Błogosławię was w imieniu Chrystusa. Być może do następnego, do, do, do następnego razu. Amen.